Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić ciasto bananowiec, czyli pyszne ciasto bananowe bez pieczenia z herbatnikami, mascarpone, bitą śmietaną i galaretką. Jest banalnie proste w przygotowaniu i zawsze się udaje. Na pewno posmakuje Waszym gościom. Zaczynamy od ułożenia herbatników. Przygotowujemy szybki krem bananowy. Podgrzewamy część nektaru z masłem. W pozostałym nektarze mieszamy proszek budyniowy. Najlepiej zrobić to trzepaczką, by nie było grudek. Wlewamy rozmieszany budyń do gorącego nektaru z masłem i podgrzewamy do momentu, aż mocno zgęstnieje. Wylewamy na herbatniki. Jeśli lubicie ciasta bez pieczenia, po tym filmie zobaczcie mój przepis na sernik na zimno z brzoskwiniami. Na gorącym budyniu bananowym układamy herbatniki. Odstawiamy do przestudzenia. Banany skrapiamy obficie sokiem z cytryny i układamy na herbatnikach. Zalewamy tężejącą galaretką. Zwróćcie uwagę, by nie była zbyt płynna, bo wsiąknie w budyń. Odstawiamy do lodówki do całkowitego stężenia. Ubijamy śmietankę z wanilią. Gdy będzie prawie sztywna, dodajemy mascarpone i cukier puder do smaku. Krótko miksujemy. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Krem jest bardzo gęsty, dlatego nakładamy go na galaretkę łyżeczką i stopniowo wyrównujemy. Jeśli wolicie, możecie nałożyć go używając rękawa cukierniczego. Ścieramy czekoladę.
Posypujemy uprażonymi na suchej patelni migdałami i kokosem. Chłodzimy. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na sernik na zimno z brzoskwiniami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!